Kończy nam się czas! Jazda, jazda, jazda! Jesteśmy nad obszarem misji.
P R O S T O. Aha, ta!
Elo, elo. Sokół, V M E, prosto mixtape sześćset V.
Dokładnie tak! Słuchaj tego.
Jedziemy.
Aha.
Tak.
Nadal biegnę, choć przeszkód pełno. Wczoraj było ciężej, dlatego mam blizny wewnątrz. Tutaj raj i piekło to jedno miejsce nazywane ziemią. Czas przepływa równolegle do zdarzeń. Bierzemy to, co nam dane, choć dziś mniej porażek. Dusza znosi więcej obrażeń, to zostaje jak tatuaż pod skórą. Spłynie po kartce, gdy wbiję w nią pióro. Na asfalcie zostawię ślad jak światło na kliszy. Tworzą charakter, jest na ulicy. Bądź przy tym, a na pewno spotkasz mnie. Hat pozostał tam, gdzie jest jego miejsce. Jednocześnie muszę walczyć z tym jak lew, skoro każdy dzień to test, to życie też, więc bierz sporo lub tyle, ile rady dasz kolo. H do I do F i miej świadomość.
Dziś kurwy, które źle mi wróżyły, co ferment sieją, podobny do kiły, dały mi siłę, która powstała z niejednej rany, gdzie blizna została. Gdy pękło mi serce, czułem to bardzo. Chuj do połowy tym, co dzisiaj mną kardzą. Na farta nie liczę, choć innym to życzę. Wszystkie moje plany sprostowało życie. Dziś rany się leczą i blizny powstają. Nie zabiły mnie, więc mocy nie dają. Dziękuję Bogu, że tak się potoczyło. Nigdy nie wiedziałem, ilu źle mi życzyło. Pamiętaj o bliznach, nie tylko na ciele. To wczorajszy dzień dał jutrzejsze cele. Wychowany na błędach, jak nie jeden z was. Innych ludzi dzisiaj zrobił z nas czas.
Mentalne blizny mam, kiedy walę pięć dni z rzędu. Piwo, wódę i dragi, szukam wszelkich błędów. I w przeciwieństwie do części sępów, ja nie szczędzę na to pęki męciu. I to jest to zło, bo czuję, że kurwa schodzę na dno. Jak szóstego dnia w robocie moja głowa do o. Powinienem napić się herbaty, zamiast ciągle robić krążki jak verbatim. Blizny na bani mam spore, hardcorem nie jestem, ale znam worek. Znam piątek, który zamieniam na wtorek. I otwieram portfel i mówię ja pierdolę, co ja robię, ej. Te szramy na bani tu wciąż są. Gdybym wszystkie opisał, napisałbym sto stron. Blizny, moje mentalne skazy na bank są większe niż ta, którą mam na twarzy.
Ile lat, ile dróg, ile krzywd mentalnie zmienia nas. Ile masz mentalnych blizn, jaki masz na duszy ślad. Ile lat, ile dróg, ile krzywd mentalnie zmienia nas. Ile masz mentalnych blizn, jaki masz na duszy ślad.
Kiedy spoglądam wstecz, wiem, co odbiło piętno. Wiele spraw miało kres, dziś mogę to tylko przekląć. Minął już gniew, lecz mam to w bani i w sercu, bo nie jeden mój grzech przewinął się przez to. Trochę się zeszło, zanim do mnie dotarło. Kiedy nasz koleżka zszedł w sali szpitalnej, nie było lekko, nie mogłem tego ogarnąć. Czemu w takim wieku musiał śmierci w oczy zajrzeć? Byłem na dnie, spalałem się jak gazik dla takiej jednej, co zło jej weszło w nawyk. Może przeze mnie, ale chciałem to naprawić nadaremnie, bo chyba ona zła już pozostanie. Z serca kamień spadł, gdy ogłosili wyrok. Widziałem, jak matka na sprawie się martwiła. Myślałem, to wszystko gdzieś mogło mnie ominąć, lecz zbudowała charakter każda ta chwila.
Te wszystkie sytuacje z przyjaciółmi przeżyte, o każdej z nich mógłbym nagrać całą płytę dziś. Część nie jest przyjaciółmi, część cierpi na deformację sytuacji wspólnych, chuj z tym. Mam wiele innych blizn wewnątrz, tyle chwil, które już pozostaną na zawsze ze mną. Odcisnęły ślad na mojej psychice, dziś pewnie przez pryzmat tych chwil wiele widzę. Żyj pełnią życia zamiast wróżyć koniec. W kondonie podajesz laskę własnej żonie. Komuś trzeba ufać i kogoś się nie wstydzić. Świat dopierdolił mi nieraz, sam widzisz. Trzeba umieć brać naukę z takich zdarzeń, cieszyć się tym, co jest i iść w stronę marzeń. Nie szukam wrażeń, omijam mielizny, a w moich tekstach słychać mentalne blizny. Ile lat, ile dróg, ile krzywd mentalnie zmienia nas. Ile masz mentalnych blizn, jaki masz na duszy ślad. Ile lat, ile dróg, ile krzywd mentalnie zmienia nas.
Kiedy klapki? Skiety, klapki, skiety, skiety, klapki. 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 Wchodzę do gry w klapkach, w ręce mam blanta, w drugiej mam jacka. Stoisz jak kutas, niepotrzebna wiagra. Dawaj na ośkę, zatańczysz jak zagram. U nas jest tanie lata, nie jak Ryanair. Strugasz kozaka, to wódka na łeb. Całe osiedle dziś jak Marrakesz. Kiełbaski spalone, mordo, co zrobiłeś? W stylu masz tyle co doda, nawet klapek ci nie doda. Ja mówię, alkohol to woda. Jak skiety to biało jak koka. Mijam obrońców jak Mbappé. Klapki to klasa jak Merko Benz. Gondola pachka gule gonte. Kręcisz aferę to bang bang. Skiety, klapki, skiety, skiety, klapki.
Skiety, klapki, skiety, skiety, klapki. Skiety, klapki, skiety, skiety, klapki. Skiety, klapki, skiety, skiety, klapki.
Mam skiety wkładki i gruby śnieg latem. Ta. Mam klapki Nike, nie zaliczam wpadki. Nie. Z fartem, mówiłem na salon wbiję w klapkach. Nowa gotówka to dla mnie przystawka. Wbijam na sklepy, to znika kanapka. Chociaż w skarpecie się znalazła trawka. Marka cztery pierścienie, dress code, escort, cztery talerze. Carrera, Porsche w mojej karierze. Daj jeszcze rok, pogadamy szczerze. Trochę poleżę na tylnym siedzeniu. Prowadź to X pięć, panie D J-u. Na końcu trasy wysiadam jak Jezus, bo jak nie widzą, to krzyczą o Jezu. Klapek luźno szura, skieta w lato gruba. Z Mediolanu dzwonią, lecz to się nie uda. Klapek luźno szura, ona dupa gruba. Z Mediolanu dzwonią, mów mi jaka suma.
Skiety, klapki, skiety, skiety, klapki. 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 Skiety i klapki, sto pro i Nike, zarobki, wydatki, kubki i blanty, koledzy łapki, ziomy do tapki, na grillu pod blokiem smażymy fanty. Wychodzę z bloku, mam wygodę w klapkach, witam się z każdym, to plemię na klatkach. Chodzę w kapturze jak ziomy na klatkach, ale jak bliziutko to wychodzę w klapkach. Każda mordeczka w laczkach, każdy alkohol i trawka, cały czas razem po latach. G C B W to jest marka. Robimy bang bang bang,
Twoje statystyki są ze mną bezpieczne.
klapki jak Wylemy T D też, ej. Skiety, klapki, skiety, skiety, klapki. Skiety, klapki, skiety, skiety, klapki. Skiety, klapki, skiety, skiety, klapki. Skiety, klapki, skiety, skiety, klapki.